Podobnie jak w wielu innych miejscach, tak i w Domu Dziecka Katarina w Nowym Siodle odbyło się spotkanie wigilijne, w którym uczestniczyli podopieczni Domu Dziecka oraz placówki szkolnej dla dzieci i młodzieży niesłyszących i niedosłyszących w Nowym Siodle. Dzieci z Domu Dziecka przygotowały specjalny pokaz jasełkowy dla wszystkich zaproszonych gości.
Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy Wam dziś sprawić wiele radości. Jeśli się zdarzą pomyłki czasami, to Wy nam wybaczcie i pomóżcie brawami.
Idziemy tu do was z nierada kolendą. Ciekawe tu rzeczy opowiadać będą. Jako że Polacy w tradycji to mają i co roku o tej porze jasełka przedstawiają. Więc my także z weselem chcemy kolędować i małemu Jezusowi serca ofiarować.
A zatem prosimy, niech każdy posłucha i w radosnym nastroju niech nadstawi ucha. Uczcimy pieśniami i swymi sercami Boga między nami.
Już wszystkie światła pogasły i w lesie śpią zwierzęta. Już wszystkie głosy ucichły, to noc zaczęła się święta.
Będę cię na rączkach nosić, nie da się za dziś coś. By miejsce zdrowie, będzie ze mną sypiał son. By miejsce zdrowie, będzie ze mną sypiał son.
Mieliśmy się Panu, zaśpiewali skocznie. Teraz się podejdziemy, nim dziecię odpocznie. Lecz nie smućmy się, że trzeba tylko grzyweczka. Zabierzemy swoje serca. Miłość i piąteczka.
Niech wam Bóg zapłaci, goście nasi mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili.
Pokaz jasełkowy przedstawiły również dzieci i młodzież z ośrodka dla niedosłyszących. Był zrealizowany w nieco innej formie niż tradycyjne przedstawienia jasełkowe, zwłaszcza że aby zrozumieć przekaz, trzeba było oglądać spektakl z uwagą, ponieważ poza przerywnikami wokalnymi wykonywany był w formie pantomimy.
Po przedstawieniu dzieci oraz zaproszeni goście zasiedli przy wspólnym stole, gdzie wysłuchali biskupa diecezji świdnickiej Adama Bałabucha, po czym wszyscy tradycyjnie podzielili się opłatkiem.
Zagraj dziecku najpiękniejszą kołysankę. Kołysankę o zielonym, ciepłym dniu. Z nut pachnących macierzanką i lubiankę. Kołysankę, usypiankę graj do snu.